Możesz tego teraz nie zauważać, ale niektóre produkty spożywcze, które jesz na co dzień, mogą powoli niszczyć twoje zdrowie i co gorsza zagrażać twojemu życiu. Wielu mężczyzn ignoruje wczesne objawy, myśląc, że to tylko przejściowa faza lub naturalna część procesu starzenia. Jednak taka decyzja może mieć poważne konsekwencje, ponieważ kiedy objawy w końcu stają się zauważalne, problem może być już znacznie bardziej zaawansowany, niż się wydaje. Pierwsze sygnały są zazwyczaj subtelne. Jedna nieprzespana noc tutaj, dodatkowa wizyta w toalecie tam. Nagle te wizyty stają się coraz częstsze, do tego stopnia, że wstajesz trzy, cztery, a nawet pięć razy w ciągu nocy. A rezultat? Budzisz się wyczerpany, z poczuciem, że w ogóle nie odpocząłeś, mimo że spędziłeś w łóżku kilka godzin. To narastające zmęczenie wpływa na wszystko. Twój nastrój, efektywność w pracy, a nawet relacje z bliskimi. Początkowo starasz się to zignorować. Myślisz, że może jesteś po prostu przemęczony lub że wystarczy jedna dobra noc snu, aby wrócić do formy. Ale to, co na początku wydawało się chwilowe, zaczyna stawać się częścią twojej codzienności. I nagle zauważasz, że twój organizm nie działa już tak, jak kiedyś. Cierpliwość, którą wcześniej miałeś do radzenia sobie z drobnymi trudnościami, zaczyna znikać. Sytuacje, które wcześniej nie sprawiały ci problemu, teraz stają się nie do zniesienia. Korek na drodze, kolejki, niespodziewane problemy w pracy. Wszystko zaczyna cię irytować bardziej, niż powinno. Z czasem to fizyczne i psychiczne zmęczenie przenosi się na inne sfery twojego życia. W pracy nie masz już tego samego zapału do działania. Pomysły, które wcześniej pojawiały się w twojej głowie z łatwością, teraz wydają się odległe. Każde zadanie wymaga od ciebie więcej wysiłku niż zwykle, a twoja koncentracja po prostu nie nadąża za tempem, jakie chciałbyś utrzymać. To, co kiedyś zajmowało ci zaledwie kilka minut, teraz pochłania godziny, a na końcu dnia ogarnia cię frustracja. Po powrocie do domu chcesz już tylko odpocząć, ale nawet to nie jest proste. Czas spędzony z rodziną, który powinien przynosić ci ulgę, zaczyna cię jeszcze bardziej męczyć. Rozmowy tracą swój urok, a chwile z partnerem lub partnerką stają się krótkie i pełne zniecierpliwienia. Wszystko dlatego, że twój organizm toczy cichą walkę, taką, której jeszcze nie zauważyłeś, ale która dzień po dniu wysysa z ciebie energię. To, czego wielu mężczyzn nie wie, to fakt, że to uporczywe zmęczenie może być bezpośrednio związane z zapaleniem prostaty.
Ta dolegliwość, która wielu osobom wydaje się odległa, jest w rzeczywistości znacznie powszechniejsza niż można sądzić i jest ściśle powiązana z produktami spożywczymi, które spożywasz każdego dnia. Doktor Jorge Gomez, renomowany specjalista z Meksyku, ostrzega, że pewne produkty niezwykle popularne w codziennej diecie większości ludzi mogą wywołać przewlekły stan zapalny prostaty. Na początku objawy są niemal niezauważalne. Lekkie trudności z oddawaniem moczu, uczucie, że pęcherz nigdy nie jest w pełni opróżniony lub nawet dyskomfort, który starasz się ignorować. Jednak w miarę postępu tego stanu zapalnego objawy stają się coraz bardziej wyraźne, a ryzyko znacznie wzrasta. Zwykłe zapalenie może przerodzić się w poważne schorzenia, takie jak przewlekłe infekcje, poważne trudności w oddawaniu moczu, a w skrajnych przypadkach nawet w raka prostaty, który jest jedną z głównych przyczyn zgonów wśród mężczyzn na całym świecie. Największe niebezpieczeństwo tkwi właśnie w sposobie, w jaki ta choroba się rozwija. Nie pojawia się nagle, z dnia na dzień. Wręcz przeciwnie. Stan zapalny rozwija się po cichu, podczas gdy pewne produkty spożywcze, te, które wydają się zupełnie nieszkodliwe, stopniowo napędzają ten proces w twoim organizmie. Właśnie dlatego wielu mężczyzn zauważa, że coś jest nie tak, dopiero gdy objawy są już zaawansowane. Przez lata te produkty gromadziły się w ciele, wywołując cichy, lecz niebezpieczny stan zapalny. Każdy posiłek mógł przyczyniać się do powolnego rozwoju tego schorzenia, odbierając ci energię, sprawność i, co najważniejsze, zdrowie. Wyobraź sobie teraz taką scenę. Leżysz w łóżku, próbując zasnąć, ale musisz wstawać kilka razy w ciągu nocy, żeby pójść do toalety. Każda wizyta przerywa twój sen, a gdy w końcu wracasz do łóżka, jesteś rozdrażniony, zaniepokojony i masz nieprzyjemne wrażenie, że zaraz znów będziesz musiał wstać. Próbujesz się uspokoić, ale zamiast tego narasta niepokój. Przy każdej zmianie pozycji czujesz ten nieznośny dyskomfort. To uczucie ciężkości w okolicy pęcherza, które sprawia, że masz wrażenie, że wciąż musisz oddać mocz. Kiedy w końcu dzwoni budzik, czujesz się wyczerpany. Twoje ciało jest ociężałe, głowa pełna mgły. Wstanie z łóżka staje się wysiłkiem, a już od rana masz wrażenie, że twój poziom energii jest bliski zeru. I wtedy cykl zaczyna się od nowa. Przez cały dzień walczysz ze zmęczeniem, starając się być produktywnym, ale każda czynność wydaje się jeszcze bardziej męcząca.
Tracisz cierpliwość, twoja koncentracja zawodzi, a gdy nadchodzi wieczór, jedyne, o czym myślisz, to powrót do łóżka, tylko po to, by znów przeżyć tę samą męczącą rutynę. Ta wyczerpująca codzienność, to ciągłe uczucie zmęczenia i utrata energii mogą mieć przyczynę, której nigdy byś się nie spodziewał – twoją dietę. Pewne produkty spożywcze, które prawdopodobnie jesz codziennie, mogą potajemnie wywoływać stan zapalny prostaty, cicho wpływając na twoje zdrowie, sen i ogólną jakość życia. Ci ukryci wrogowie są bardziej powszechni niż myślisz. Żywność bogata w cukier, przetworzone mięsa, nabiał oraz produkty wysoko przetworzone to jedne z głównych przyczyn stanów zapalnych prostaty. Podrażniają one tkanki, powodują obrzęk w okolicy prostaty i utrudniają prawidłowe funkcjonowanie pęcherza, co sprawia, że nieustannie odczuwasz potrzebę pójścia do toalety. Cukier na przykład jest jednym z największych wrogów prostaty. Nasilając procesy zapalne w organizmie, przyczynia się do wzrostu poziomu insuliny, co może zaburzać równowagę hormonalną u mężczyzn. To zaburzenie z kolei może przyspieszyć powiększanie się prostaty i jeszcze bardziej nasilić nieprzyjemne objawy. Przetworzone mięsa, takie jak parówki, kiełbasy czy inne wędliny, są pełne chemicznych konserwantów, które wywołują stany zapalne wewnątrz organizmu. To, czego wiele osób nie wie, to fakt, że te związki chemiczne nie tylko podrażniają prostatę, ale także osłabiają układ odpornościowy, czyniąc organizm bardziej podatnym na infekcje i poważne choroby. Innym produktem, który wydaje się nieszkodliwy, a może poważnie szkodzić zdrowiu, jest mleko i jego przetwory. U wielu mężczyzn, zwłaszcza tych z nietolerancją laktozy, spożywanie mleka może wywoływać reakcję zapalną w prostacie, co jeszcze bardziej nasila problemy z oddawaniem moczu oraz dyskomfort w okolicy miednicy. To jednak nie koniec. Alkohol również jest poważnym wrogiem dla osób borykających się z problemami prostaty. Odwadnia organizm, podrażnia pęcherz i obciąża wątrobę, co prowadzi do stanu zapalnego, który bezpośrednio wpływa na okolice miednicy. Jeśli budzisz się w nocy, aby pójść do toalety lub odczuwasz uporczywy dyskomfort w pęcherzu, spożywanie alkoholu może znacząco pogarszać twoją sytuację. Teraz wyobraź sobie kogoś, kto codziennie zmaga się z tymi objawami, ojca, dziadka lub bliskiego przyjaciela. Pomyśl, że ta osoba może nie zdawać sobie sprawy, że produkty, które spożywa na co dzień, po cichu przyczyniają się do pogarszania tego problemu.
Podzielenie się tą informacją może dosłownie uratować życie. Co roku tysiące mężczyzn umiera z powodu powikłań związanych z prostatą. Wielu z nich mogłoby uniknąć tego losu, wprowadzając proste zmiany w diecie i codziennych nawykach. Możesz być częścią tej zmiany. Jeśli ta informacja ma dla ciebie sens, nie zatrzymuj jej dla siebie. Ktoś z twojego otoczenia może cierpieć w milczeniu, nie wiedząc, że rozwiązanie jest na wyciągnięcie ręki. Udostępnij tę wiadomość już teraz. Ten prosty gest może uratować życie, być może kogoś, kogo kochasz.